Cześć! Z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak w Bubble możemy policzyć odległość między dwoma miejscami. Wykorzystamy do tego search boxa, bo on pozwala nam łatwo znajdować jakieś adresy, więc biorę pierwszy search box, wybieram sobie Geographic Places i to jest nasz start. Piszemy sobie tutaj start. Ctrl D i duplikuję sobie tego naszego search boxa. Weźmiemy drugiego, po prostu to jest nasze destination, gdzie będziemy jechali, więc nazwijmy to sobie to, albo destination też piszmy w nasz placeholder i następnie niżej wyświetlimy sobie w tekście odległość między tymi dwoma miejscami. W jaki sposób? Bierzemy sobie naszego pierwszego search boxa, start, a potem mamy tutaj coś takiego jak odległość od, bierzemy drugiego search boxa, bo od tego liczymy odległość. Możemy to wyliczyć w milach lub w kilometrach. My w Polsce wolimy oczywiście kilometry, więc biorę sobie tutaj kilometry, preview i zobaczmy, wpiszmy sobie Warszawa, jest, Poznań, jest i mamy 278 km. Możemy te przecinki usunąć, ukryć. W jaki sposób sformatujemy sobie po prostu tę naszą liczbę jako liczbę i wybierzemy sobie tutaj 0 miejsc po przecinku. Więc jeszcze raz odświeżamy sobie Warszawa, Poznań. Mamy 278 km. A co gdybyśmy chcieli coś takiego wykorzystać przy naszym liczeniu z mapy? Na przykład robimy taką aplikację jak Uber. Szukamy najbliżej nas kierowcy i jego chcemy wyświetlić na mapie, więc spróbujmy coś takiego sobie zrobić. Tutaj usuniemy sobie wszystko z tego, weźmiemy mapę, mapa, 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 jest mapa. Pójdziemy do naszej bazy danych, żeby wyświetlić jakichś kierowców, więc dodamy sobie tabelę z kierowcami, driver. Taki driver ma jakąś lokalizację, więc mamy location jego, no bo on gdzieś teraz musi być. Jest geographic address. Następnie taki kierowca ma jakieś imię typu tekst oraz jeszcze cenę, za jaką będzie chciał jechać, na przykład za kilometr. Więc dodamy sobie dwóch jeszcze kierowców, new entry. Pierwszy niech będzie właśnie w Warszawie naszej, Warszawa. Niech bierze 5 zł za kilometr i nazywa się Jan. Ok, weźmiemy jeszcze kogoś z Poznania, więc go. Mamy tutaj Poznań. Weźmiemy Janek. Jego koszt to jest na przykład 6 zł za kilometr. Ok, i wyświetlimy sobie to wszystko na mapie, więc mamy mapę. Tutaj wybieramy sobie listę punktów, type of markers, wybieramy driver, źródło danych, to jest po prostu bierzemy wszystkich naszych kierowców. Tutaj nie ograniczam tego w żaden sposób. Co będziemy wyświetlali? Address field to jest location i czy będziemy jakieś mieli okienko? No nie, nie musimy tutaj nic wypełniać jeszcze, a może nam tu zostać map style, dobrze, road map, ok, ok, ok.
I zobaczmy sobie, jak to nam działa, jak to nam się wyświetla, więc odświeżam sobie naszą aplikację. Mamy dwie osoby. Możemy tutaj jeszcze spróbować się pobawić troszeczkę show title always, żeby zawsze nam pokazywało nazwę tego kierowcy, więc odświeżamy jeszcze i mamy Janek i Jan, mamy dwie osoby i teraz niżej wyświetlimy sobie użytkownika, kierowcę, który jest najbliżej nas. Więc dodam sobie tutaj po prostu tekst. Ustawię, że ten tekst normalnie jest ukryty, wyświetlam go tylko wtedy, kiedy tutaj weźmiemy sobie, zróbmy to inaczej jednak, weźmiemy sobie grupę, grupa będzie typu kierowca, naszym źródłem danych będzie do a search for, weźmiemy sobie kierowcę, który jest najbliżej nas, driver, add constraint, weźmiemy sobie, posortujemy go po lokalizacji, odległość od naszej obecnej lokalizacji, czyli to, gdzie jest nasz użytkownik, który przegląda sobie tę naszą stronę. Poszukajmy sobie tutaj Geographic, Current Geographic Position, OK. Coś mamy tutaj z tym problem, więc zaraz odświeżę sobie naszą aplikację. Jest, jeszcze raz udało mi się wybrać. Descending nie. Dzięki temu znajdziemy sobie kierowcę, który jest najbliżej nas. On będzie podpięty do tej naszej grupy. Weźmiemy sobie tutaj first item, first item w tej naszej grupie, grupa driver i możemy teraz zrobić sobie. Normalnie się ta grupa nam ukrywa, jest ukryta, a wyświetlamy ją tylko wtedy, kiedy tej grupy driver jest już jakoś wypełniony. Jest not empty, wtedy zrobimy sobie, żeby nam się wyświetlało. I tu niżej wyświetlimy sobie troszeczkę szczegółów związanych z tym naszym driverem. Ja zmienię jeszcze layout tej naszej grupy na column. Damy sobie ten driver, żeby miał parents group driver name, jego name wyświetlimy. Ustawimy sobie layout tego tekstu na od 0 do nieskończoności, tak samo szerokość i wysokość. Ctrl D, duplikuję sobie teraz, mamy driver, nazwę jego wypełnimy, lokalizację sobie tutaj wyświetlimy. Wyświetlimy sobie jeszcze na przykład dystans, koszt, ile on w ogóle kosztuje za kilometr. Niżej jeszcze wyświetlimy lokalizację i teraz dystans od nas, ile kilometrów on jest od nas na przykład. Bo powiedzmy to też kosztuje, więc weźmiemy sobie nasz adres, to jest znowu current geographic position w kilometrach, OK. I jeszcze raz Ctrl D, duplikuję sobie to ostatnio, więc mamy sobie tutaj w kilometrach policzone, ile on będzie, jak jest od nas daleko. Jeszcze tutaj utniemy sobie, żeby to były pełne kilometry i niżej też zrobimy sobie floor, teraz podłogę z tych kilometrów i pomnożymy tą naszą podłogę przez koszt naszego jeszcze kierowcy, żebyśmy wiedzieli, ile on będzie kosztował, żeby do nas dojechać. Więc zróbmy F5, odświeżamy sobie tutaj. Nagle wyświetla mi się informacja pop-up, czy zgadzam się, aby pobrać moją lokalizację? Tak, zgadzam się. I znajduję nam Jana, który jest w Warszawie, bo jestem w Łowiczu, czyli gdzieś tutaj. Warszawa jest dużo bliżej, jestem 74 km od Warszawy. 5 zł kosztuje kilometr z tego Jana, więc żeby on do mnie dojechał, te 74 km, będę musiał zapłacić 370 zł. Więc tym sposobem możemy sobie poszukiwać różnych tutaj elementów i tak samo możemy wybrać takie różne elementy na mapie, popracować sobie z mapą. Możemy tutaj zrobić sobie przycisk, dać sobie tutaj show this driver, też znowu ukrycie, więc jest ukryty, wyświetlamy tylko wtedy, kiedy nasza grupa z driverem ma jakiegoś drivera, is not empty, wtedy zrobimy, żeby ten element też był widoczny. Jak klikniemy sobie w ten nasz przycisk, to zrobimy, żeby na naszej mapie wyświetlić właśnie ten marker, wyświetlić tego konkretnego kierowcę. Więc mamy sobie naszą mapę, nasze źródło danych, możemy znowu wyszukać od nowa do search for, poszukać takiego drivera, który jest pierwszy, albo wziąć go po prostu z tej naszej grupy, bo tam już jest jakiś driver. Mamy tam drivera, ale tutaj, zobaczcie, jest lista, a my mamy tutaj jednego drivera, więc musimy jeszcze zrobić sobie convert to list, żeby nasz bubble był zadowolony i robimy tym sposobem jednoelementową listę. Odświeżam sobie naszą aplikację. Zobaczcie, znowu znajduję Jana, bo Jan jest najbliżej mnie, show this driver i mamy przybliżenie do naszego kierowcy, więc tak możemy współpracować sobie z właśnie lokalizacjami i mapą też od strony workflow. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!